A przeciętne Koreanki, jak byłem w Seulu przez ten rok, to no fakt, że 70 albo 80% nie mogłeś zawiesić aż tak oka.
Mhm.
Ale problem jest w tym, że przeciętna Koreanka to jest taka jeszcze nie super ładna, ale jeśli, bo Koreanka jest moim zdaniem albo ładna, albo brzydka, jeśli chodzi w ogóle o Azjatki, tak?
Aha.
Albo ładna, albo brzydka. I ładna, a jeszcze może być słodka, ale to już taka bardziej, no nie wiem, to jest w ogóle co innego.
<laughs>
Ale jeśli jest brzydka, to rzeczywiście no nie spodobała się, bo nie ma małe piersi, czy po prostu, no nie wiem, dziwny wyraz twarzy. Ale jak jest ładna, to ona jest po prostu tak ładna, ona jest po prostu... Ale nie, dobra, ja muszę kończyć. Ja muszę iść, ja muszę iść.
Ale słuchaj, nie. <laughs> Okej, ale nie masz wrażenia, że te zasady, o których mówisz, skoro już wróciliśmy do kobiet, tyczą się właściwie każdej kobiety? No ja wiem, że to jest taka szczypta tajemniczości, egzotyki i tak dalej.
No są takie przeciętne jeszcze, które po prostu są okej.
Aha.
I czemu w ogóle rozmawiamy o tym, czy kobiety są ładne, czy nie? Przecież liczy się wnętrze.
<laughs> Ale oczywiście, tylko ja zaznaczam, że to ty zacząłeś. <laughs>
A no. Liczy się wnętrze i Koreanki mają bardzo fajne wnętrze, słyszałem. Znaczy, dobra, okej. Proponuję, bo ja tu trener mi macha, chyba muszę iść na spotkanie drużyny, także powoli chyba będziemy kończyć.
Rozumiem. Dobrze.